Zgadnij, jakie to zwierzę. Brawo, to była owca. Zwierzę numer 2. Tak, to jest kura. Zwierzę numer 3. Brawo, to gęś. Zwierzę numer 4. Tak, to świnia. Zwierzę numer 5. To kogut. Zwierzę numer 6. Tak, to krowa. Zwierzę numer 7. Tak, to kaczka. Zwierzę numer 8. Brawo, to koń. Zwierzę numer 9. Brawo, to był pies. Zwierzę numer 10. Brawo, to była koza. Zwierzę numer 11. Brawo, był to kot. To już wszystkie zagadki. Gratuluję.